Cześć, witajcie moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry FIREWATCH. Zobaczymy, jak co tu się dzieje. Obawiam się, że historia może nieźle się tutaj rozwinąć. Obawiam się też, że może być naprawdę hardkorowo. Wyciągamy sobie spokojnie sygnały. Prawdopodobnie jest to ten kierunek. Sygnały też to oznaczają, więc chodźmy po prostu, chodźmy, zobaczymy. Obawiam się tego, szczerze mówiąc, wiecie, obawiam się naprawdę, obawiam się, że znajdziemy coś, czego ja nie chciałbym znaleźć. Henry, może powinieneś po prostu wrócić do domu, co? Boję się tego, boję się. Naprawdę historia teraz, to co się tu dzieje, jest po prostu totalną masakrą. Jest to po prostu jedna wielka historia, która powoli zaczyna nabierać kształtów, a raczej już nabrało kształtów, ale powoli zbiera się ku temu, żeby pokazać swoje prawdziwe oblicze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Gra jest świetna i myślę, że po prostu cieszę się, że z nią zagrałem. Jest to jeden z najlepszych symulatorów chodzenia, jakie zagrałem. Możemy się trochę śmiać, że symulator chodzenia, bo taka jest prawda, ale z gier typu Everybody Goes to the Rapture albo Ethana Cartera, wydaje mi się, że ten jest solidnym tytułem, chociaż Ethan Carter wydaje mi się, że jak na razie jest lepszy po prostu. Ze względu na swoje logiczne zagadki, za mimo wszystko lepsze podejście do gameplayu. Tutaj gameplay praktycznie nie istnieje. Gameplay polega na tym, że idzie się do A do B. To jest nie czas na podsumowania, czas, żeby po prostu podążyć za tym punktem i dalej wczuwać się w ten klimat, bo mam nadzieję, że wy czujecie to samo, co ja czuję.
What's your status?
I think I'm getting close.
All right, well, I just got word that they are coming to get us. My place.
You sound worried.
No, it's just...
Brian?
I'll coordinate with the evac team and let you know when to head towards the tram. It's north. Far. Past where you found that cut back in May. There's an emergency tram out there that will let you hike to the rendezvous point at my lookout.
Ja pierdzielę. O. Ciekawe, jak ona wygląda w ogóle. Nigdy nie zapytaliśmy jej o to, jak ona wygląda, więc warto byłoby ją zobaczyć, co? Jeszcze by się okazało, że to Julia jest, to byłoby naprawdę bekowe, ale wątpię, żeby tak było.
Zobaczymy, jak to się rozwinie.
Someone left a rope for me to climb up. I'm down near the lake.
How do you know it's for you?
There's a tracking collar tied to it. Someone was leading me here. And there's another tape.
Yeah, hi, Henry. Hey, you better find this before it burns up.
Ned.
We've been causing each other a lot of headaches. Now I gotta go stake out a site that's as fit for living as the one you're about to find. You'll get it when you see it. You can't blame me for keeping an eye on you. Not after bumping into you back in May. Down by the cave, for fuck's sake. I've been up here for 3 years. I kept it cozy. Winters are harsh as hell, and I ran out of books. But I got that antenna rigged up, and Delilah, she's a record you don't gotta flip. I kinda get why Brian took to her. About a week ago, I stopped worrying about you finding anything out, and that's right when everything went shithouse with you two. You guys don't know anything about having kids. All right, nobody knows nothing. It ain't Andy and Opie walking down the lake to fish every afternoon. It ain't Mayberry. But you gotta know I didn't kill him. All right, we were climbing. I was teaching him. Brian was uneducated in the way to do anything. He just fucking didn't sink his anchor the right way. You know, I thought about going back, having to answer questions, and having to get him put in the ground, and I didn't see the point.
Ty pojebie. What the fuck?
Don't come looking for me. Sorry about your wife.
We found the surveillance operation.
Okay, what does that mean? What is it?
It was Ned Goodwin. He was the one listening to us, just him.
Ned Goodwin. He made the tape?
Yeah. He's gone. He's deeper into the Shoshone. He doesn't want anyone to know he's out here.
Because he killed Brian. Because he killed his fucking son.
He's got a survival bunker with radios and everything. He made it all up.
You need to get back here. They say the helicopters are making rounds.
Okay. He was rigging up stolen batteries to keep his stuff going. You should see some of the stuff he was working on. I guess he had a lot of time on his hands.
This boombox looks familiar.
Może to on te piwo wszystko ogarniał stąd.
He wrote down everything he did to us and everything he did every day. He was scared shitless.
Huh, I bet.
He had quite the view.
Czym on się żywił w ogóle tutaj? Łowił cały czas? O to chodzi?
Goodwin was the one who wrote the reports I found at the site.
I'm sorry. I don't know what to say. I don't know what you want me to say. We're in the middle of a fire that is at 22,000 acres and growing. Fast.
It's going to burn all of this up.
Well, take a picture if you're so keen to remember it.
You're not?
I don't know.
Mogłem zrobić zdjęcie tego dziecka. Nie pomyślałem. Ja pierdolę, pewnie od tego będzie zależała finał gry. Oh my fucking god. Co ja poradzę? Mogłem spieprzyć to całkowicie. Mogłem zrobić pierdolone zdjęcie tego dziecka. Tego leżącego tam trupa. Ale nie zrobiłem tego. Mogłem zrobić zdjęcie tego samego fortu. Nie zrobiłem tego. Teraz wszystkie moje opinie, wszystko co powiem policji, to będzie tylko jedno wielkie... A, mogłeś to sobie wymyślić. Masz wspólną wersję z tą Dalia, czy jak ona się nazywa. Mam przejebane przez to. Jeżeli tak właśnie to wygląda. Czuję, że spierdoliłem. Czuję, że po prostu straciłem jedyną szansę na pokazanie tego wszystkiego, tego wszystkiego, co zrobił ten gnój, który zmuszał swojego syna do spinaczki i nie wiem, o czym w ogóle myślał, czego on oczekiwał. To przerażające. To przerażające, serio. Wejdźmy tędy i po prostu... No co mogę powiedzieć? No, idźmy do miejsca ewakuacji. Zobaczymy, co tam nas spotka. Zakładam, że jest to finał, że jest to koniec po prostu gry. No nie wiem. Nie wiem, co mam o tym myśleć.
Przerażające po prostu. Po prostu nie spodziewałem się, że ta fabuła będzie opiewać wokół Goodwinów. Myślałem, że to będą bohaterowie poboczni, że... Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co tu się dzieje w ogóle.
I know I should be relieved. Relieved that there's no evidence of us starting that fire. Relieved that we're not crazy. That there wasn't some conspiracy. But I'm not. He was a sweet kid. With a shitty father who hid out here like a coward after dumping him in a hole.
I think that Ned loved him.
I don't want to hear it.
He obviously didn't want to forget him. He just didn't know what to do.
Henry, not knowing what to do isn't okay. When you're supposed to look after someone, you...
You figure it out.
Yes. And Ned Goodwin is a shithead who is incapable of figuring anything out.
<laughs> Nie dało sobie tak rady jak my.
I'm sorry. God, it would have been so easy to tell the truth and have him sent home.
Sama skłamałaś.
I can't stop thinking about it.
Przypominam.
You'll let it go, and it'll be okay. It'll haunt you for a while, but eventually you'll look back and you'll be far enough away to forgive yourself.
Justify to myself, maybe.
Yeah, well, that's better than nothing.
And he'll still be down there in that cave. Because if I say anything, they're gonna ask me about Ned.
Dee?
Oh, fuck.
Is that a helicopter?
Yeah, hold on. Hey. No, there's one more. Yes, here, yeah. Yeah, he's coming. Okay, 1 second.
Co, lecą bez nas?
Hey, they're here, but they're making rounds. They'll come back. I think I'm gonna go with them.
Yeah, that's a good idea.
Yeah?
I mean, it's dangerous here, and if anything were to happen, then that would be on me, so.
Yeah, you're right. Yeah, you sure that's okay?
I said it was.
All right, I should go.
Have a safe flight.
All right, have a safe hike.
<laughs> Co, nie przylecą po nas? Jak myślicie, spodziewacie się tak, jak to się skończy? Zostawią nas tutaj może? Nie wiem, obawiam się, że mogą nas tutaj zostawić.
Czy możemy tam wrócić jeszcze? Wiem, że nie powinienem tutaj schodzić jeszcze raz. Ale może powinienem. Jak myślicie? Zejdę tu jeszcze raz. Albo nie, lepiej, nie mam czasu. Nie mam pojęcia. Pierdolę to, idę dalej. Trzeba zostawić pewne rzeczy za sobą. Zostawię to. Idę już dalej. Nie mogę nic z tym zrobić już. Ale nie wiem, nie wiem. Nie mam pojęcia, co o tym myśleć. No trochę się boję, naprawdę boję się tego, konsekwencji tego, że nie zrobiłem tych zdjęć tam. Mogłem tam zejść i sprawdzić, co tam się dzieje. A mam tego dość już, wiecie? Mam dość tego klimatu, tego, wiecie, tej straty w ogóle, odkrycia w ogóle naszego. Masakra. To jest ciężkie do wytłumaczenia. Co się dzieje? Jest i muzyka. Tylko co ona oznacza? Czyżby Goodwin wsiadł na nasze miejsce? Powiedziała im, że tylko jedna osoba została. Ned Goodwin. A nie Henry. Zobaczymy, co się stanie. Jedno mogę powiedzieć, że historia Neda <laughs> jest podobna do tego, co powiedziała nam, co zdarzyło się między naszym bohaterem a jego ukochaną.
Jak mogę tam pójść dalej? Aha, dobra, muszę troszeczkę wrócić w dół. I tam pójść dalej, dobra, rozumiem. O, masakryczna historia. Coraz nie wiem, jak to się potoczy do końca. Może coś się jeszcze pojawi, coś jeszcze się zmieni. Czuję się winny za to, że tam nie zrobiłem tego zdjęcia dziecku. Znaczy tego trupowi. Nie wiem, czy powinienem, czy nie. Trudno mi teraz powiedzieć, co jest prawdą, co jest dobre, co jest złe. Tak, tutaj powinien pewnie być. Masakra. Zapomniałem o tym aparacie totalnie. Niestety. Idziemy dalej, idziemy dalej. Czy to już jest koniec tej historii? Czy coś jeszcze się dowiemy? Trochę przeraża mnie ta myśl, naprawdę, jeżeli chodzi o to, co jeszcze mogę się dowiedzieć. Jak jeszcze to wygląda, czym ta gra do końca jest. Co ta gra jeszcze chce nam powiedzieć? Nie wiem.
Hey, I'm at the evac spot near the ravine. Delilah, are you there? Delilah?
Nie, już tu nie ma. Okej, jesteśmy przy logu FIREWATCH. Wydaje mi się, że musimy pójść do góry. To ona tutaj mieszkała, tak? O to chodzi? To była cały czas ona.
Hello? Is anybody there?
Hi. Yeah, it's me. I'm back at the staging area near the trailhead. I think I see your truck.
Red? Colorado plates?
Yeah. It's a piece of shit.
Well, yeah.
I think there might be a raccoon living in it.
Make sure he's comfy, I guess.
Hey, it shouldn't take long for the helicopter to reach you.
Okay.
There's a debrief in a situation like this. Lots of questions.
Ah, shit. So, taking stock, we found out an old lookout killed his only son and decided to become a lonely hermit.
Yes.
And we prevented one fire?
Basically started another.
Okay, so that's a wash.
Oh, I'll have to figure out what I'm doing every summer from now on that isn't this.
You're not coming back?
No. And you'll have to... <sighs> I don't know.
Yeah, me neither. I don't know what's next.
Tell you what, why don't you choose for me and I'll choose for you?
<laughs> All right, sure. Maybe you could come back to Boulder with me and figure it out down there. Just a thought.
You don't want me down there.
Well, I just asked you.
Look, I've got some things to do in Casper, and maybe I'll head south sometime after that. I could come by, sure.
Okay. So, what about me?
I think you should go to Julia, and then you can figure it out. Maybe put that typewriter to good use. Give me a sexy accent or something if you write about this.
Yeah.
You gotta go see her.
Would you?
Henry, Look, you came out to put your memories behind you, and they're still right there in front of you.
You're right. I mean, I think you're right.
Good.
When I get back, maybe I could,
We shouldn't focus on this summer. Next year we'll roll around, and then the year after that, and then it's just, I don't know. My Aunt Judy called it a pause in the hallway of time. <laughs>
Did your Aunt Judy smoke a lot of pot?
Yeah?
Well, you should try to take her advice, too.
Yeah, we'll see.
There's the helicopter.
They'll land back where you hiked up. Good luck, Henry.
Bye, Delilah.
I mean it. Good luck.
Yeah.
Bye, Hank.
Okej. Zdaje mi się, że to jest koniec, tak? Historii z nią i teraz czas zejść i polecieć już i spotkać się z kochaną kobietą życia. Swoją drugą połówką, lepszą chciałem powiedzieć, ale tą połówką, która zapomniała o mnie. <laughs> Czy tam o Hanku. To było te zdjęcia, które ja zrobiłem, tak? Czy nie dobrze myślę? No, to są te zdjęcia. Ciekawe, jakie zdjęcia były zrobione przed tym, kiedy ja znalazłem ten aparat. <laughs> Okej, i teraz powinny być zdjęcia, których my nie widzieliśmy. To jest Brian, który się bawi swoim dinozaurem, którego znaleźliśmy?
A to jego ojciec Ned, tak? <laughs> Mały Brian. Zdjęcie razem jeszcze dodatkowo mieli. I w ten sposób zakończyła się ta gra. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam Was do innych serii na moim kanale. Jeżeli spodobała Wam się ta gra, ta seria u mnie, to zostawcie kciuka w górę i komentarz. Najważniejsze, jak macie jakąś opinię, wrażenia po całej tej grze, co Wy uważacie za najważniejsze z tego tytułu, to napiszcie śmiało. Jak jeżeli wiecie albo nie wiecie, zawsze odpisuję na komentarze, więc piszcie śmiało. Zapraszam Was do innych serii na moim kanale. Nie wiem, czy powinien jakieś serie polecać, natomiast jeżeli byłeś tutaj jako pierwszy raz, pierwsza twoja seria, jaką widziałeś na moim kanale, to zapraszam do innych. To będzie wszystko, jeżeli chodzi o tą grę. Jestem naprawdę taki, wiecie, zmieszany, skonsternowany tym wszystkim, co tu się działo. Naprawdę dobra gra, natomiast szczerze mówiąc, trudno mi powiedzieć, czy nie czuję pewnego niedosytu po skończeniu tego tytułu, ale tak czy siak historia była epicka. Do usłyszenia już niedługo. Siemanko, cześć. Oddaję głos do studia.